Codzienny horoskop astrologiczny, moi drodzy, 30 lipca, czyli środa. Środa, moi drodzy, przynosi niezwykłe połączenie energii. Z jednej strony mamy lekkość i intelekt, z drugiej strony wewnętrzne wątpliwości oraz rodzące się codziennie, co chwilę pytania, które w ciszy będą domagały się od nas odpowiedzi. Księżyc w Wadze łączy się z wieloma planetami, tworząc dzisiaj złożoną opowieść o komunikacji, granicach, relacjach i potrzebie zachowania wewnętrznego ładu. Już nad ranem, wczesnym rankiem Księżyc będzie tworzył sekstyl, moi drodzy, z Merkurym, planetą słów, myśli, ale też i porozumienia. To bardzo dobry moment na na przykład rozpoczęcie czegoś pisania, napisanie sobie też przemówienia, naukę, planowanie treści wszelkiego rodzaju, ale również na rozmowy z bliskimi. Wczesny ranek też się nadaje. Jeżeli coś było niedopowiedziane między wami, dziś możecie to ubrać w piękne słowa. Wasze serca i umysły mogą dzisiaj mówić tym samym językiem. Jeżeli coś chcecie załatwić, zróbcie to właśnie rano. Słowa mają dziś moc łagodzenia, a nie raniącego cięcia. Dalej rano mamy pojawiającą się jednak na horyzoncie kwadraturę z Jowiszem, która może przynieść przesadę albo w myśleniu, albo w emocjach. Dlatego uważajcie na wyolbrzymianie błahych spraw, nadmierne oczekiwania wobec siebie lub innych. To dobry dzień, by być szczerym, ale nie też surowym dla siebie, ale też i dla innych. Natomiast, moi drodzy, największym wyzwaniem dzisiejszego dnia będzie opozycja Księżyca z Ceres. To nastąpi po południu, moi drodzy. Możecie poczuć się niezaopiekowani, niedocenieni, samotni, porzuceni, jakby nikt nie dostrzegał waszych potrzeb. To będzie tylko na szczęście iluzja, ale bardzo, bardzo mocna, bardzo silnie wpływająca na wasze poczucie codzienności. I dlatego zamiast szukać winnych, zapytajcie, czy ja dziś zatroszczyłem się o siebie? Dziś to, czego najbardziej potrzebujecie, nie musi przyjść z zewnątrz, ale z waszego własnego wnętrza. To dzień subtelnego testu, czy potrafisz kochać siebie, nawet gdy inni są zajęci swoimi sprawami. Czy umiesz powiedzieć sobie dobre słowo, gdy milknie wszystko dookoła. Moją radą jako astrologa na dzisiaj jest to, abyście zamiast czekali, aż ktoś was uzupełni, tak, a ktoś was doceni, przypomnieli sobie, że jesteście całością. Dziś karmcie siebie dobrym słowem, spokojem i ciepłym gestem. Szczęśliwe znaki dzisiaj, moi drodzy, to wagi, byki oraz bliźnięta, a szczęśliwe liczby dla was to są liczby 5, 12 oraz 30. Natomiast amulet, który wam polecam, to jest kwarc dymny dla stabilności emocjonalnej i samowystarczalności. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. Cześć kochani.